Witam wszystkich zgromadzonych, dziś jesteśmy na G cztery, oczywiście pierwsza linka w opisie, e, darmowe dwa złote na tą skrzyneczkę, więc pierwsze co zrobimy to standardowo otworzymy tą skrzyneczkę cztery razy, zobaczymy co czterem osobom z użycia mojego kodziku dropnie. Wylatuje jakiś digielek, dwa teki, no i jedna osoba miałaby zysk złoty pięćdziesiąt, czyli trzy trzydzieści, druga osiemdziesiąt groszy miałaby, więc nie jest źle. Lecimy do innych skrzyneczek, pięć procent do depozytu macie też z moim kodzikiem, więc naprawdę warto. E, idziemy do skrzyneczek eventowych oczywiście, tutaj jeszcze coś jest nowego, Nuklear. To to możemy ze trzy razy spróbować, tutaj widzę, że no na wszystko jest cztery procent, to jest akurat fajna skrzyneczka. Jak na wszystko jest cztery procent. I uwaga, wylatuje nam i to będzie na sto procent profit. A jednak nie, <laughs> okej. No to jeszcze raz możemy spróbować. Ostatni raz próbujemy i wypada nam Mac, Akacz i Tek. No to musi być profit. Zysk dwieście czterdzieści złotych. To to sprzedamy, a reszta pójdzie po prostu na upgraderka. I tu jeszcze jedna skrzyneczka widzę. A wy łapeczki i subika możecie ustawić, to też na wszystko cztery procent, ok. Czy będzie tu fajny profit, kartel? No nie, tu nie widzę fajnego profitu. Jedyne co tu A W P bomby fajne było. No jeszcze raz możemy sobie spróbować. Czy odda coś ciekawego? To może być profit, nie wiem ile to kosztuje. No niestety nie jest profit. W takim razie skrzyneczki eventowe. Lecimy z tą skrzyneczką. No myślę, że trz-, po trzy razy będziemy otwierać. Tw-, a dobra, ta drużyna wygrywa, więc musimy iść do tej. Trzy razy sto osiem złotych to będzie. No i zobaczmy, co nam tu wsiądzie. No niestety nic. Pierwszy upgrade'ik totalnie słaby. Więc jeszcze raz. I tym razem ponownie słabiutko. Może po jednej skrzyneczce będziemy otwierać sześćdziesiąt sześć ziko. I uwaga, bazyliszek. I to ponownie strata jest. No więc jeszcze raz. Amber Fate. Może być profit? Jest profit, super. Ostatni raz otwieramy, idziemy po prostu na evencik. No i lipa teraz. Evencik. Albo na zdrapki chyba pójdziemy. Tutaj coś drogiego dało? Nie, więc jest szansa, że coś drogiego odda. dziewięć złotych. Dobra, więc nowe zdrapki. Aha, muszę wszystkie zdrapać. Okej, nowe zdrapeczki. Mamy tysiąc tego jeszcze. Środeczek sobiutko.
Jakąś taką taktykę wymyślimy. I tak o. No i taktyka się nie udała niestety. Dobra, w takim razie kontrakty lecimy. Dwie strony skinów, trochę tego jest. Tutaj mamy też itemy na, na kontrakty, więc super. Dajemy siedem, mamy, uwaga, osiem. Więc całkiem spoko. Może teraz tutaj damy to. Dajemy dwadzieścia i będzie ile? E, szesnaście. No to nie jest jakoś najgorzej, zawsze mogło być gorzej. Teraz dajemy sto dziewiętnaście ponownie U M P za sto dziesięć, więc słab-, słaba w sumie strata. dwieście trzydzieści, kałaszek, może być drogo. pięćset sześćdziesiąt złotych. Ja to sprzedaję, to nie ma bata. sto szesnaście dajemy i mamy siedemdziesiąt dziewięć, dobra. W takim razie upgraderek leci. Po dwa skinki, trzydzieści pięć procent. Proszę. Jest, mamy to. Super. To teraz zostało nam tylko i wyłącznie to, więc możemy dać gdzieś tu. Uda się. Dobra, <laughs> wszystko wsiadło. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemano.